Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. czterdziestka docenta podobno jest dzisiaj. E, niemożliwe.
Niemożliwe.
Zobaczcie, kto przyjechał prosto z Tarnobrzega.
Cześć, aloha.
E, I oprócz tego, że przywiózł naprawdę piwa, które są do tortu, czyli czterdzieści dwa balingi, szesnaście procent alkoholu, to zaczynamy e, akcję z Kentakim od piwa
Pan później jeszcze kibel pas...
Pomidorowy siur.
Pomodorro.
Pomodorro.
Ja się pytam, dlaczego y, nie jest czerwony?
No bo ketchup jest czerwony.
A to jest pomidorów.
Prawdziwe pomidory są żółte i zielone.
Y, pozdrowienia dla y, Kamila, y, który y, ładnie odgazował już y, nam buteleczkę, także możemy... A, możemy tutaj elegancko nalać. Oczywiście dla autora pierwsze.
Ło.
No ja, ja myślę, że goście się już mogą częstować. Proszę bardzo, idzie w ruch butelka.
No, wasze kolejarza?
Kentaki, kilka słów. Dziewiątka, klasycznie.
Dziewiątka na tych samych drożdżach Amalgamation co ostatnio. Z tym, że dodane są świeże pomidory. Pociachane i wrzucone.
Rodzaj pomidorów. Malinowe, zwykłe.
Malinowe, lima, żółte, różne, jakie były w domu.
Żółte nawet, proszę. A
Ale akurat kolor to nie ma znaczenia, bo to nie były miksowane pomidory na ketchup, tylko były po prostu cięte.
na, na, na jakim etapie dodałeś te pomidory?
Od razu.
Znaczy do ważenia, czy jak?
A czy nie? No do, do, do fermentacji.
Do fermentacji.
To cały czas fermentuje jeszcze.
Znaczy ja czuję przede wszystkim dzikus, brety.
No bo to jest na bretach.
Sok to jest
Nie czuję pomidorów w aromacie, czuję brety.
sok pomidorowy, którym się zapija wódkę.
Nawet, nawet nie, nie, nie wychyli yy, zdrowia, no.
A ja czuję pomidory.
Kentaki to, znaczy, jako piwo jest to obrzydliwe. Jako, za, jako sok pomidorowy zapojka do wódki, być może będzie bardzo dobry.
Ale czujesz pomidor?
Kurde, czuję obrzydliwy pomidor, tak jak z soku pomidorowego normalnie.
Zytka na szczęście nie słychać, tylko było widać, potem ci podłożymy, ale to jest zajebiste piwo! Tak, super, super, no. No, Zytek, tego ciebie nie było słychać. E, dobra, e, mówię, pomidorów nie czuć w aromacie, ty mówisz, że czujesz?
Tak ma być, tak ma być. Yy, Mar- Marlena się już prosi o piwo.
Idealne piwo dla kobiet.
Znaczy, ja czuję taki warzywny motyw tutaj. Jest warzywo. Jest...
Może od pomidora.
Ale takie nawet takie z, z łodygami. Że, że, że czuję taki motyw. Nie określiłbym tego nigdy jako, jako yy, pomidor. Ale coś, coś niepokojącego, coś warzywnego.
Jest ta słoność taka pomidorowa w ogóle. Ja teraz czuję, bo piłem go tylko jak spuszczałem, to z rurki trochę pociągnąłem, nie?
No słuchajcie, start jest nietypowy. Yy, piwo pomidorowe, w którym klasycznie takiego typowego pomidora nie ma, ale są zupełnie inne
Chciałbym być bardzo...
Nie no, może jesteś przyzwyczajony do keczupu i spodziewałeś się, że będzie...
ciekawe rzeczy. Nie, jestem przyzwyczajony do zupy pomidorowej. Po prostu zupa pomidorowa to jest u mnie właściwie co drugi dzień.
No ale zupa pomidorowa jest z przyprawami, nie? A tu nie ma przypraw.
Z koncentratem, z koncentratem pomidorowym.
No, no. A tutaj, a tutaj ja tu wyraźnie czuję pomidor. Fakt, że w, w zapachu dominuje bret, ale, ale w smaku jest ten um, taki słonawy posmak y, pomidora.
Tak, bret. Znaczy tak, piwo przede wszystkim w aromacie jest bretowe, natomiast sam smak nie jest dziki, nie jest zbyt kwaskowy. Tak jak tak, jest delikatnie słony.
Jest słony.
No dobra, to tyle z Pomodoro. Za chwilę prze, prze, przesuniemy się na coś innego.
To na razie.
To na razie i tyle.